Witajcie, z tej strony Ponguj, chwilkę sobie włączę. I dzisiaj mam taki dosyć <laughs> wyjątkowy odcinek, ponieważ robię go w OBS-ie. Nie mogę tym kręcić. Wyobraźcie sobie, że to się kręci. O. Tak jak się kręci normalnie na odcinkach. Mogę tutaj przekręcać, obracać jedynie o 90 stopni. Niestety <laughs> więcej nie mogę. Okej, więc przejdźmy do całego problemu, o którym będzie związany dzisiejszy cały odcinek. Czyli o, Camtasia mi się skończyła. Żeby mógł używać Camtasii, używałem Camtasii przez subskrypcję na Steamie i pozbyli się Camtasii dla subskrypcji. No, żebym mógł korzystać z Camtasii dalej, jakbym se chciał, to bym musiał kupić całą Camtasię za jakieś 200 euro, których nie bardzo mam. Przynajmniej nie mam na wydaniu. <laughs> Więc to jest taka trochę głupia sytuacja w tym momencie. Wracamy do Windows Movie Makera. Będę teraz robił odcinki w Windows Movie Makerze albo będę robił w OBS-ie, tak tutaj. O, będę sobie włączył na szybko jakieś teksturki, gdzie tutaj mamy jakieś fajne teksturki. O. Tak będę sobie wkładał teksturki, teraz będę miał perfekcyjne animacje, takie coś takiego, rozumiecie? <coughs> No nie no, tak na poważnie. To właśnie nie bardzo, znaczy mam pomysł, co mogę z tym zrobić, tylko że ich jest parę. Generalnie na pewno najbardziej podstawową opcją jest znalezienie jakiegoś innego odtwarzacza. Na przykład w tym momencie patrzę na taki problem ze wszystkimi tanimi albo darmowymi programami do nagrywania polega na tym, że mają mało opcji, albo nie ma żadnych ruchów animacji, żadnych obiektów, nie mogę poruszać obiektami na bieżąco, jak mi się podoba, albo jest to super trudne, albo tego w ogóle nie <laughs> mogę znaleźć, więc pewnie dużo programów po prostu odrzuciłem, bo nie umiem z nich korzystać. Nie wiem, w Camtasii to było super proste i super łatwo. W jednym programie, którym znalazłem, to mi zajęło, najbardziej podstawowa animacja zajęła mi parę minut. To tutaj znalazłem na internecie taki VSDC Free Video Editor. Jest tam wersja Pro, czyli subskrypcja rocznie 80 zł, więc tanio dosyć.
To bym sobie mógł pomyśleć, bo <laughs> patrzę na filmie, to oni mają nawet wygodniejsze animacje niż Camtasia, jeżeli by się uprzeć. To by było fajne. Ale nie wiem, czy mi się uda. Nie wiem, czy spełni moje oczekiwania. Zobaczymy. Jeżeli to się nie uda, no to trzeba... Albo możecie mi zaproponować jakieś tam dobre programy do montowania filmów. Tanie <laughs> najlepiej. Ale żadnych kraków ani oszukanych nic to raczej nie. Inną opcją mamy to zbieranie na Camtasię. I zbierać na Camtasię możemy na parę różnych sposobów. Na przykład mogę zrobić jakiegoś live'a z jakimś super chatem i hajzy i coś tam. Ponoć super chat dużo bierze i to mało ma opcji, więc musiałbym coś innego znaleźć. Nieważne. Mogę też sprzedawać koszulki. Tylko że z koszulkami to mam taki problem, że uwaga, nie mam wzorów. To jest mój najlepszy wzór. O. Siu. Mój najlepszy wzór. Czemu się tym nie można obracać? Co to jest za beznadziejne. Dawaj mi tutaj. O, idealne. Taki mam wzór. Opcjonalnie jakbym się miał wymęczyć, to bym sobie wziął to tutaj. Ale to jest ogromne. Up. Up. Te krzesełka fajne są. Bum, nikt nic nie widział tam. Te krzesełeczka, które są z mojego fanfika. Uwaga, uwaga, mamy fanfika. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, a pewnie już i tak wszyscy wiedzą, bo już powiedziałem na paru odcinkach. Zapraszam na mojego Wattpada. Dobra, nieważne. Więc to by było fajne. I bym zrobił jeszcze jakąś taką meta koszulkę, meta żart, wspieraj youtubera, coś tam. Wsparłem youtubera, nie wiem. <laughs> Więc generalnie tak wygląda sytuacja. Nie mam Camtasii, nie mam czym nagrywać. Mogę nagrywać Windows <laughs> Movie Makerem. Zobaczymy, jak się sprawi ten VSDC. Bo generalnie z tego, co oglądałem samouczek, to dobrze wyglądało. <laughs> Ale w tej chwili nie mam pomysłu za bardzo. Znaczy mam pomysł, mówiłem, mam pomysł, tylko póki co jeszcze nie jestem pewien co do wszystkiego. Mam OBS-a. <laughs> Zawsze zostaje OBS. Okay. Teraz trzeba ten jakoś ładnie zakończyć odcinek. Kiedy będę szukał autora tutaj, to <laughs> dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Powiedzcie, co sądzicie, bo ja nie wiem, co mam <laughs> sądzić.
Jest parę opcji. Może jakąś własną porzucicie, może porzucicie jakiś dobry program do składania, jak co to zostało. <laughs> W najgorszym przypadku będę robił odcinki w OBS-ie. Czasem cóż, w tym odcinku dziękuję wam za oglądanie. Proszę do skomentowania, opowiedzenia się, co tam wolicie, co uważacie. Dziękuję. Cześć. Pa. Cześć. No nie, to outro jest za duże. Będę musiał jeszcze raz to outro zrobić. Czekajcie, czekajcie. Aha, wiem jak to zrobić. Zgaśnie. <laughs> Problemy przy pracy.